Wyobraź sobie, że Ziemia przesuwa się bliżej Słońca. Nie o 100 milionów kilometrów, nie o 10 tysięcy, tylko o 1%. Brzmi niewinnie? To zmiana o zaledwie 1,5 miliona kilometrów. Ale to wystarczy, żeby nasza planeta zaczęła umierać. Dziś sprawdzimy, co by się stało, gdyby Ziemia była o 1% bliżej Słońca. I uwierz mi, nie chcesz tego przeżyć. Na pierwszy rzut oka 1% bliżej to niewiele. Ale już teraz Ziemia otrzymuje od Słońca około 1366 watów na metr kwadratowy energii. Zmniejsz dystans o 1%, a ilość energii rośnie o około 2,5%. Efekt? Globalna temperatura wzrosłaby średnio o 2 do 3 stopni Celsjusza. To brzmi jak niewiele. Ale to różnica, która może przekształcić ląd w pustynię, a oceany w strefę martwą. Huragany stałyby się silniejsze i częstsze. Poziom mórz podniósłby się o kilka metrów, zalewając setki miast na całym świecie. Pożary lasów stałyby się codziennością. Rośliny i zwierzęta, które teraz walczą o przetrwanie, nie dałyby rady w nowym klimacie. Lodowce po prostu by zniknęły. Niektóre obszary, jak Amazonia, przestałyby istnieć. Pustynie takie jak Sahara rozszerzyłyby się, a temperatury na niektórych obszarach mogłyby przekroczyć 60 stopni w cieniu. Woda pitna stałaby się rzadkością, a migracje ludzi w poszukiwaniu schronienia masowe. Odwrotna sytuacja, gdyby Ziemia była o 1% dalej od Słońca, przyniosłaby mniej energii i chłodniejsze temperatury. Więcej lodu, dłuższe zimy. Niektóre rejony zamieniłyby się w lodowe pustynie, a rośliny miałyby problem z przeżyciem w niższych temperaturach. Jedno jest pewne. 1% różnicy robi ogromną różnicę. Nasza planeta żyje w idealnym miejscu. Nie za blisko, nie za daleko od Słońca. To tak zwana strefa życia, ekosfera. Jesteśmy w niej na krawędzi. Dlatego zmiany klimatu, choć wydają się małe, mają ogromne znaczenie. 1% zmiany w odległości to inny świat. Tak samo jak 1 do 2 stopni wzrostu temperatury globalnej może zmienić wszystko. Co sądzisz o tym scenariuszu? Czy twoim zdaniem ludzkość przetrwałaby taką zmianę? Daj znać w komentarzu i zasubskrybuj kanał, jeśli chcesz poznawać więcej takich szokujących faktów o naszej planecie i nie tylko.